Witam Państwa. W odcinku 13 pan Marek Tomasz Chodorowski, autor znanej publikacji Bestia Cywilizacja nad przepaścią, wskazał na ważne tropy związane z cywilizacją żydowską. Na definitywny koniec w roku 1258 złotej ery w kulturze arabskiej, ściśle wówczas powiązanej z cywilizacją tworzoną przez Semitów, oraz na zakończenie rekonkwisty w Hiszpanii, która dokonała się w 230 lat później. Zapraszam do obejrzenia odcinka 14 dotyczącego czasów obecnych, jednak zatytułowanego przekornie Dlaczego zaczynamy od Henryka VIII? Dlaczego wiek XVI jest dla Pana tak ważny, Panie Marku? W czym zrozumienie wieku XVI nam pomaga, może nam pomóc?
Wiek XVI pozwala na obserwację bez większych emocji cech charakterystycznych struktury decydującej dziś absolutnie o naszej przyszłości. Struktury rozwijającej się niezwykle szybko i konsekwentnie po roku 1558.
Ale równie dobrze moglibyśmy obserwować wiek XX.
No tylko że w tym wypadku nie bez emocji. Pamięć o dramatach, tragediach XX wieku jest jednak zbyt świeża. Niewykluczone, że opowiadanie zakulisowej historii XX wieku zostałoby uznane za tropienie spisków, tak zwane, i zlekceważone.
A dlaczego ujawnianie faktów miałoby być zlekceważone?
Ponieważ taka jest kalka pojęciowa wdrukowana ludziom przez CIA za pośrednictwem mediów i tak zwanych autorytetów. Przez CIA, czyli przez amerykańską strukturę tajną. A ponieważ taki jest schemat operacyjny stosowany przez służby tajne.
A co to takiego wspomniana wcześniej przez Pana kalka pojęciowa? Co to jest?
No, podam taką definicję. Kalka pojęciowa to odruch bezwarunkowy, uruchamiający się przy interpretowaniu faktów i zdarzeń. Odruch jest automatyczny, czyli pozbawiony udziału intelektu. I taki odruch obserwujemy czasami u naszych bliźnich. Wypracowany został przede wszystkim przez media głównego nurtu, ale także przez tak zwane, oczywiście w cudzysłowie, autorytety, rzadziej przez szkołę. Większość tego typu technik manipulowania ludzką świadomością i ludzką percepcją, tak się akurat składa, opracowano w amerykańskich ośrodkach badawczych i to jeszcze w latach 50., 60. XX wieku.
Na czym polega schemat operacyjny?
No, między innymi jest związany z koniecznością stygmatyzowania ludzi, których zainteresują kulisy zdarzenia dziwnego lub pozbawionego logiki. Stygmatyzacja powoduje, że osoba bardziej spostrzegawcza nie będzie miała wpływu na pozostałych. No i w tej chwili tak się dzieje. Tych ostatnich, czyli tych mniej spostrzegawczych, będą z kolei formować media i robią to w zaplanowany wcześniej sposób. W Europie fenomen rządzenia przez gremia niejawne z tylnego fotela po prostu nie był wcześniej znany i dlatego opisany mechanizm manipulacji okazywał się tak często skuteczny.
A z jakiego powodu ten fenomen rządzenia z tylnego fotela omijał Europę?
No przede wszystkim ze względu na europejską historię, filozofię, kulturę. Najkrócej mówiąc, stanowiliśmy do połowy XX wieku odrębną cywilizację.
Ale mimo to udało się w końcu tego typu zjawisko na Starym Kontynencie zainstalować.
W końcu się udało. A jednak zainstalowane i działające swobodnie pozostało niezauważone i w gruncie rzeczy jest niezauważone do dzisiaj.
To wróćmy w takim razie do wieku XVI. Co jest charakterystyczne dla tego okresu?
Wśród despotów XVI wieku, władców szczególnie agresywnych, na szczególną uwagę zasługuje Henryk VIII, król Anglii. Struktura tajna w związku z władzą tego króla mogła pojawić się w Londynie jeszcze za jego życia, czyli przed rokiem 1547. No i możemy tylko przypuszczać, że mogła się pojawić w związku z zauważalnym u niego no, takim specyficznym brakiem zrównoważenia, jakim charakteryzował się ten król.
Co pan ma na myśli?
Niezrównoważenie emocjonalne, skłonność do okrucieństwa, po którym mógł pojawiać się nieoczekiwany żal. Henryk VIII łączył inteligencję, momentami dużą, z absolutnie ekstremalną gwałtownością. W dniu jego śmierci choćby władzę przejęła przygotowana przez niego 16-osobowa Rada Regencyjna, rządząca Anglią przez 6 lat w imieniu dziewięcioletniego wówczas następcy Henryka VIII, Edwarda VI, jego syna.
Czy to mógł być początek bestii?
Nie da się wykluczyć. Z drugiej strony skład Rady z roku 1547 nie wskazuje na jej wybitny profesjonalizm. Rada rządziła, w tym wypadku oznaczała, że dzieliła po prostu pomiędzy siebie majątki angielskie.
Co to z kolei oznacza?
Pozbawienie kogokolwiek majątku w tamtych czasach absolutnie nie było trudne, no, zwłaszcza gdy władca miał 9 lat czy 10 lat. Wystarczyło, że ofiara okazywała się wyznawcą innej religii albo podejrzewano taką osobę o wyznawanie innej religii. W związku z tym nietrudne było uruchamianie na dworze rozmaitych podejrzeń, plotek, pomówień.
Czy małoletnim królem manipulowano?
No to na pewno, absolutnie tak i raczej nie było to trudne. Manipulacja dotyczyła przede wszystkim wewnętrznych relacji w Radzie Regencyjnej. No i w tejże Radzie, na razie pominiemy, chwilowo pominiemy szczegóły, trup słał się gęsto. I charakterystyczne było to, że wcześniejszy kat, w zasadzie prawie każdy z tych katów, prędzej czy później stawał się ofiarą, czyli dawał głowę pod topór, i to stało się też z ostatnim przewodniczącym Rady Regencyjnej. Możemy to nazwać taką specyficzną grą w angielską ruletkę.
A jak długo ta zabawa we wzajemne podchody członków Rady Regencyjnej trwała?
Do śmierci Edwarda VI, do której doszło na kilka miesięcy przed ukończeniem przez króla 16 roku życia, czyli trwało to no niecałe 7 lat.
A dlaczego Edward VI tak wcześnie umarł?
No, charakterystyczne jest to, że akurat zbliżał się w tym momencie, czyli w 1553 w lipcu do dorosłości i do pełnej samodzielności, przynajmniej w sensie prawnym, więc mógłby sięgać po szersze prerogatywy niż bycie tylko manipulowanym figurantem. Według historyków zmarł, to jest charakterystyczna dosyć taka rozmyta diagnoza, może zmarł wskutek gruźlicy, może kiły, a może otrucia arszenikiem. Nikt w tym wypadku za bardzo nie dociekał. I to jest charakterystyczne i nie tylko dla wieku XVI. Po śmierci Edwarda rządy w Anglii objęła na zaledwie 9 dni. To była bardzo dynamiczna historia, będziemy ją jeszcze opowiadać. Objęła 16-letnia synowa najważniejszego członka Rady Regencyjnej, czyli owego przewodniczącego, Lady Jane Grey. Ale tak się okazuje, że była to równocześnie wnuczka Marii Tudor, młodszej siostry Henryka VIII, absolutnie legalna sukcesorka do angielskiego tronu.
Trudno się w tym połapać, panie Marku.
No i właśnie dlatego nie zamierzam, czyli na razie nie wymieniłem nawet nazwiska przewodniczącego Rady Regencyjnej, tego, który później położył głowę pod topór. No i na razie nie będę też, chwilowo nie będę o tego typu intrygach, ich konsekwencjach opowiadał. Lady Jane Grey została synową najważniejszego członka Rady Regencyjnej dosłownie na miesiąc przed śmiercią młodziutkiego króla. To była taka dynamika wydarzeń. Z kolei testament dotyczący sukcesji, oczywiście wskazujący na Jane Grey jako sukcesorkę po śmierci władcy, w tym wypadku dyktował Edwardowi VI teść, no, który stał się teściem miesiąc wcześniej, młodziutkiej Jane. Zatem dokładnie ten sam najważniejszy członek Rady Regencyjnej. Jedno jest pewne, władza struktur nieformalnych w Anglii po roku 1547, czyli po śmierci Henryka VIII, bardzo szybko się umacniała.
Czy mógłby pan na ten temat powiedzieć kilka słów więcej?
Tutaj spróbuję skrócić. Najważniejszą datą zamykającą krótki, bo dwunastoletni proces stał się 17 listopada 1558 roku. I był to, o czym już w jednym z odcinków mówiłem, dzień nagłej śmierci Marii I Tudor, królowej Anglii, Reginalda Pole, ostatniego katolickiego arcybiskupa Canterbury, oraz dzień przejęcia władzy w Anglii przez Elżbietę I. Od tego dokładnie dnia, od tego momentu struktury tajne zajęły w polityce europejskiej, następnie światowej, miejsce trwałe.
Mam prośbę, czy moglibyśmy ułatwić trochę słuchaczom zorientowanie się choćby pobieżne w umiejscowieniu poszczególnych dat.
Zrozumienie sytuacji historycznej, w jakiej obecnie się znajdujemy, ułatwi nam podział minionych lat na okresy. I tu będę mówił trochę wolniej, żeby zapamiętać te poszczególne okresy. Będziemy jeszcze do tego wielokrotnie wracać. Zacznijmy od tego roku 1258. Okres 1258, czyli pierwsze takie ożywienie się Żydów w Europie 1500 do roku 1500 można by nazwać okresem prób i poszukiwań. Okres od 1500 do 1558 byłby to okres przygotowań, no i zawierał w sobie między innymi reformację.
No i między innymi ten krótki okres panowania Edwarda VI, później jeszcze krótszy okres panowania Marii I Tudor, 1558-1866, no to był już zdecydowanie okres brytyjski, 1866 do 1914, bardzo ważna data, to był okres przejściowy, a przejściowy dlatego, że po roku 1914 weszliśmy, no to trwało tam kilka lat w związku z I wojną światową, ale wchodziliśmy bardzo dynamicznie w okres amerykański. I ten okres amerykański został, w mojej, stawiam taką tezę, został w roku 2020 zamknięty. I no myślę, że to będzie teza dyskusyjna, dyskutowana. Kolejna teza, od roku 2020 znajdujemy się w tej chwili w kolejnym okresie przejściowym.